Dobrze, dobrze, chyba już jesteśmy z tego, co tutaj widzę. Tak, jesteśmy. Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was serdecznie na dzisiejszym poranku z kryptowalutami. Jak widzicie, dzisiaj temat znowu, który chcę poruszyć, to shitcoiny i listowanie tych shitcoinów przez giełdy, które łaszą się już na kasę niesamowicie, bo jak zaraz Wam pokażę, te projekty robią po prostu no niesamowite wolumeny. Niesamowite wolumeny, więc wytłumaczę Wam troszkę, jak giełda zarabia, <clears throat> mniej więcej na czym giełda zarabia i dlaczego oni te shitcoiny listują, a czemu nie listują na przykład projektów, które mają dobre fundamenty, fajny produkt i tak dalej. No, o tym sobie dzisiaj troszkę porozmawiamy. Oprócz tego przejdziemy sobie przez kilka wskaźników na Glassnode oczywiście. Zobaczymy, co tam się dzieje. No i jakoś nam się dzisiaj ten poranek z krypto oczywiście potoczy. Mi się czat zawiesił, mówię, kurde, nikt się nie wita, mówię dzisiaj sam do siebie, no dobra, no to się nagra na kanał, ktoś to potem obejrzy, nie? Ale jak już jesteście, no to dobrze. Przejdźmy oczywiście do Twittera, polecam zostawić serduszko pod dzisiejszym postem standardowo. No i dzisiaj też zretweetowałem post od Dark Crypto Lady, oczywiście od tego kolegi naszego tutaj, którego wypromowaliście kiedyś na Twitterze, kiedy on dopiero zaczynał. Napisał taki ciekawy tekst, tak na wstęp oczywiście dzisiejszego poranka z kryptowalutami. Krypto jest prawdopodobnie jedynym miejscem na świecie, gdzie zarabiasz kilkaset tysięcy w miesiąc i nadal czujesz się smutny, czujesz depresję, że nie zarobiłeś milionów. Naprawdę, to jest jedyne miejsce, chyba jedyny taki biznes, jedyne, nie wiem, no takie miejsce do inwestowania, które powstało na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat, może i większej ilości czasu, gdzie ludzie czują się smutni, że zarobili setki tysięcy złotych przez miesiąc, a nie zarobili milionów. Ja nie mówię o wszystkich oczywiście, tak? Mówię o osobach, które po prostu gdzieś tam miały szczęście, o osobach, które no po prostu kupiły, nie wiem, tą Shibę parę tygodni temu i nagle im się zrobiło z tego kilkaset tysięcy i wyszedłem za wcześnie, a dzień później to już bym miał miliony. Ja zawsze takim osobom, i też patrzę na siebie przez ten pryzmat, tłumaczę sobie, ile ja musiałbym <clears throat> przepracować godzin w normalnej, tak to nazwijmy, pracy, żeby takie pieniądze móc zarobić. Ile musiałbym, nie wiem, będąc kucharzem gotować w pracy, będąc programistą zaprogramować ileś, wiecie, programów, ileś linijek kodu w pracy, żeby takie pieniądze uzyskać. No nie ma drugiego takiego miejsca, gdzie ludzie potrafią tak szybko zarobić pieniądze. Oczywiście duża część z nich <clears throat> tak szybko te pieniądze również traci, nie?
Ale zawsze, zawsze trzeba tutaj po prostu spojrzeć na to, że no nie możecie martwić się po tym, jak taki zysk zrealizowaliście. Od razu mówię o zysku wymienionym <clears throat> w tym przypadku na, nie wiem, na Ethereum, na Bitcoina, na stablecoiny, na fiaty, a nie zysku papierowym, gdzie po prostu patrzycie na aplikację, o, teraz mam 500 tysięcy złotych w Shiba Coinie, tak? A za 24 godziny, o kurde, już mam tylko 50 tysięcy, nie? Nie mówię o tym, że to jeszcze nie urośnie, nie mówię o tym, że hype, jaki teraz się wokół tych shitcoinów buduje, nie spowoduje tego, że te shitcoiny jeszcze wystrzelą. Tylko chcę po prostu ostrzec osoby początkujące przed tym, żeby na takie inwestycje uważali i podchodzili do tego mega z głową. Dzisiaj wpis z Bitcoin Polska. Tam Shiba zaliczyła jakąś korektę, kilkanaście procent. Czemu to tak spada? O Boże, przecież miało rosnąć i tak dalej. Kurde, to zrobiło. Miałem o tym później powiedzieć, ale zobaczcie, ile to zrobiło, jak przejdę na overview. Zobaczcie, ile to zrobiło setek tysięcy procent tak naprawdę od początku, kiedy to powstało 5000 procent. I to, że teraz to zanurkowało kilkanaście procent, no to nagle jest tragedia i osoby, które weszły na górce po prostu, bo są Januszami, bo są świeżakami na tym rynku i na takich ludziach się zarabiać pieniądze, jak to mówią, na łosi się kosi, no to niestety później płacz i zgrzytanie zębów, czemu oni dalej nie zarabiają, bo już wszyscy zarobili, nie? No dobra, <clears throat> przejdźmy dalej do tematu, zerknijmy, co się dzieje na CoinGecko. Tutaj mamy jakąś delikatną korektę. 55 600 za Bitcoina, niecałe 4000 za Ethereum. Tutaj oczywiście pokażę swój snajperski zmysł, jak sprzedałem troszkę Ethereum. To, co Wam mówiłem wczoraj, że zacznę sprzedawać to Ethereum, no i trochę sprzedałem. Część mi weszła. Binance Coin 650, no i Dogecoin 13% w dół w ciągu ostatnich 24 godzin. Najlepiej Yearn Finance sobie radzi. O, patrzcie, już zapomniałem o tym projekcie. Zapomniałem o tym projekcie, 67 tysięcy dolarów. Najgorzej Bitcoin Diamond 19% w dół. Przechodząc dalej. Wykres Bitcoina, to tutaj jak mówię, cały czas jakaś konsolidacja, górki, dołki, górki, dołki. Na razie to wygląda ok, także nie ma co tutaj się za bardzo przejmować. Likwidacja, wczoraj przeszło 300 milionów longów zlikwidowanych, jeżeli chodzi o Bitcoina, jeżeli chodzi o Ethereum, no to też to była podobna suma 292 milionów dolarów. Przejdźmy dalej, no niestety, ale opłaty transakcyjne od wczoraj nam niesamowicie wzrosły. Mamy tak horrendalne ceny za swapy na Uniswapie. Ja wczoraj chciałem wymienić sobie właśnie to Ethereum na USDT, nie, na USDC, przepraszam, i wyskoczyło mi <clears throat> 240-250 dolarów za swapa. No to bardziej mi się to opłacało wysłać na Binance i tam sprzedać po prostu i wypłacić to z tej giełdy i zapłaciłem 200 dolarów mniej za taką operację, niż miałbym to zrobić przez Uniswapa. No niestety, póki te Shiba coiny i to wszystko inne, te shitcoiny tak będą napędzały rynek, tyle transakcji się będzie odbywało, no to nie wrócimy przez jakiś czas do tych poziomów sprzed ostatnich tygodni.
SHIB jest na Binance od wczoraj. Tak, wiem doskonale, że jest na Binance wczoraj. Też zresztą zaraz będę o tym jeszcze więcej mówił. Jeżeli chodzi o Ethereum, no to tak mówię, chwali pięta, 4185 dolarów chyba był szczyt. Jakoś tak, przynajmniej tutaj na Bitstampie, na Binance było chyba 4208, jakoś tak. Ja tam wystawiłem sobie dwa Ethereum na sprzedaż. Pół Ethereum sprzedało się po 4181, czyli prawie sama górka. Jeszcze 50 dolarów miałem wyżej pół Ethereum i później tak co 50 dolarów miałem po pół Ethereum wystawiane. Nie zrealizowały się te wyżej, no ale tutaj chociaż jedna górka ustrzelona. Udało się po prostu w jakiś tam szczyt trafić po raz kolejny. Tak jak wcześniej sprzedawałem Ethereum, też to był jakiś szczyt lokalny, no to teraz też się udało. Mówiłem Wam zresztą wczoraj to na live, że około 4200 dolarów może przyjść nam jakaś korekta, no i faktycznie jakaś taka chwilowa korekta gdzieś tam na rynku stała. Co tam dalej? 1 200 000 000 z giełd znikło w Ethereum, widać mocne skupowanie, jeżeli chodzi o Ethereum. 600 milionów prawie w Tetherze wleciało nam na giełdę, więc ta korekta, która była, no to naprawdę była symboliczna. Symbolicznie to nam spadło. Zobaczmy procentowo, ile to było od szczytu tutaj. No, może nie tak symbolicznie, bo to w sumie 13% był taki strzał 13% tutaj. No ale bardzo szybko, jak widać, to zostało wykupione. To widać po tych knotach od dołu, że mocne tutaj wykupienie poszło tych kryptowalut, stąd też takie wpływy Tethera na giełdę. Ja tutaj już pokazałem właśnie, zobaczcie, jak to Ethereum jest skupowane. Przeszło 3600 Ethereum zostało z OKX-a na jakiś portfel prywatny przelany, później 3500 Ethereum. Także jak widać, bardzo mocno tutaj te waluty zostały skupowane przez <clears throat> graczy na dziesiątki milionów. Tak naprawdę Tethera znowu płynie na giełdy. No i przejdźmy do tego Shiba. No bo wczoraj poszła informacja o tym, że Binance będzie listować ten projekt. I tak jak mówię, wiele projektów jakichś tam fundamentalnie dobrze opartych nie jest listowanych na Binance'a, albo jeżeli chcą być listowani na Binance, na takiej giełdzie, no to muszą oczywiście płacić bardzo duże pieniądze za to, żeby na tą giełdę wejść. Shiba i inne tego typu projekty cudowne nie płacą ani złotówki, ponieważ nakręcają tak potężny wolumen Binance'owi, oni na tym tyle zarabiają, że po prostu im się nie opłaca nawet szukać deweloperów, czy tam w ogóle się z nimi kontaktować, czy dogadywać jakieś szczegóły. Po prostu biorą, wrzucają na swoją giełdę i zarabiają na tym kupę kasy. Jak zobaczymy sobie tutaj w dniu wczorajszym, tam przez ostatnie powiedzmy 2 dni, Shiba jest na Huobi, na OKX-ie, na Gate.io, na Uniswapie oczywiście, KuCoin, no to Binance przed chwilą widzieliśmy, Poloniex, Bilaxy, wszystkie największe giełdy na świecie praktycznie to wrzuciły do siebie, ponieważ wolumen, jak widzimy, no jest ogromny. Naprawdę, pod względem wolumenu jest to czołówka. Jakbyśmy się wrócili na CoinGecko, zerknijmy na wolumen sobie w ciągu ostatnich 24 godzin, no to Dogecoin jest na czwartym miejscu. Gdzie jest ta nasza Shiba?
Czemu jej tutaj nie pokazuję? Powinno pokazać w teorii, prawda? Znowu ja tutaj coś źle robię? No nie, no powinno pokazać, bo jednak to jest teraz czołówka. No ale wracając do tego, CZ Binance jeszcze napisał taki tekst. Disclaimer, nie posiadam żadnych Dogecoinów ani Shiba Coinów. My po prostu nie chcemy, nie jesteśmy ani za nimi, ani przeciwko nim. Dajemy tylko neutralne miejsce. Aha, bo jest poza top 100. No ale myślałem, że jeżeli wolumen to złapie też te pozostałe pozycje. No nieważne. My jesteśmy po prostu neutralnym miejscem do tego, aby stworzyć market dla tych projektów. No tak on się tłumaczy. Wiadomo, że zarabia na tym potężną kasę. No co, jesteśmy poza pierwszą setką, nadal tego nie ma. Musielibyśmy dalej szukać. Dobra, nieważne, no wiadomo, o co chodzi, że po prostu grubą kasę giełdy trzepią na tym, żeby te Shiba tokeny wprowadzać. Wprowadzenie nowego tokena na giełdę dla takich molochów jak KuCoin, Binance, OKX i takie inne platformy, jest to po prostu pstryknięcie palcami, tak naprawdę dodanie nowego rekordu do bazy danych, utworzenie nowych portfeli na swojej platformie i dla takich molochów jest to jedna nocka, że tak powiem, zarwana przez programistów i taki token wchodzi. Tam nikt się nie czai w takim Binance, czy jest to legalne, nielegalne, jak to wygląda pod względem prawnym i tak dalej. Wiecie, że Binance, jeżeli chodzi tutaj o taką sferę legislacyjną, no to troszkę ustępuje wielu giełdom i jest to robione trochę na wariackich papierach. Może im się to kiedyś odbić, wszystko czkawką, że tak powiem, pod względem tego, jak to w tym momencie wygląda u nich. Nie wiem. Giełda oprócz tego, że oczywiście zarabia na tym, że projekt się do nich zgłasza i chce im zapłacić jakieś pieniądze, zarabia oczywiście na prowizjach od tradingu, od wpłat, od wypłat, więc jest to kolejna sprawa, na której zarabiają. Poza tym taka Shiba, no to jest też przyciągnięcie nowych klientów tak naprawdę do tej giełdy. Oprócz tego no Binance akurat troszkę okrada ludzi z stakingu, również kiedy tam stake'ujecie tokeny u nich na platformie, no to oni też prowizję sobie jakąś zabierają. Poza tym mają jakieś reklamy czasem na swojej platformie, czy gdzieś tam jakieś projekty się zgłaszają. Na tym wszystkim giełda zarabia. Na samym wolumenie giełda w takim spokojnym, że tak powiem, rynku, no ma problem, żeby się utrzymać niestety, ponieważ nie są to często wystarczające pieniądze, żeby jakoś tam szaleć, żeby ta giełda nie wiadomo jak się utrzymywała, ale przy takim ruchu, przy takim wolumenie, jakie jest teraz kręcone, no to po prostu jest to wynik niesamowity i z jednej strony nie dziwię się, że listują takie projekty, z drugiej strony no nie wiem, no jakby ja nie mówię i to właśnie, bo ktoś mi tam zarzucił chyba na Discordzie: Kamil, ale czemu ty mówisz, na czym ktoś ma zarabiać, a na czym ktoś ma nie zarabiać? Wczoraj to nawet powiedziałem, że nie obchodzi mnie, na czym sobie zarabiacie, póki nie jest to piramida finansowa, póki jakby No póki nie naciągacie, nie wiem, swoich znajomych, swojej rodziny na to, żeby wpłacili w FutureNet pieniądze, bo będą miały te osoby cudowne zyski. Zarabiajcie sobie na shitcoinach. Ja sam to nieraz robiłem, ale po prostu nie wbiłem się w ten mini trend, nazwijmy to Dogecoina, Shiby i tak dalej. Jakoś ten temat olałem i tyle. Nie naguję osób, które zarobiły na tym potężne pieniądze, bo to jeszcze największy naganiacz w Polsce, Mike, kupił nawet szybę i tutaj jeden pan, Ghostman, wrzucił screena, gdzie ma z tej Shiby 285 tysięcy złotych, a to było wczoraj, więc może od tego czasu jeszcze urosło i ma jeszcze więcej i gratuluję jak najbardziej. Natomiast no po prostu jest to według mnie jakaś z pierwszych takich lampek, które się mogą zapalić, patrząc na to, że 4 lata temu pod koniec bańki CryptoKitties zabiło sieć Ethereum, teraz mamy Dogecoiny, Shiby i tak dalej i nie wiem, czy to nie jest jakaś mini powtórka. Nie jest to na pewno jeszcze ostateczny moment, ani żaden ostateczny event, który mógłby spowodować zakończenie hossy, ale jest to na pewno jeden z symptomów, które pokazują, że no giełdy się już nie pierdzielą, ludzie też już nie patrzą w ogóle, w co inwestują, patrzą tylko, że im się procenty zgadzają i tego trzeba być po prostu świadomym. Tyle w tym temacie. Tyle w tym temacie. Jak chcecie sobie shortować shitcoiny, na przykład Dogecoina, to Gecko One, jest u mnie film na kanale. Tu macie dźwignię, możecie się bawić. Jak się roztrzaskacie o ścianę, to wasz problem. Jak nie, no to oczywiście zarobicie kupę kasy. Także tutaj rejestracja oczywiście jest, materiał u mnie na kanale. Śmiało polecam, giełda działa bez problemów, także cóż. Przechodząc dalej, Unicly odpala za jeden dzień 6 godzin land patch swoich tokenów NFT. Wyprodukują oni 10 tysięcy różnych designerskich koszulek, tak jak tutaj piszą, bardzo dobrego materiału. Każda będzie unikatowa, ponieważ będzie troszkę randomowo generowana. I co ciekawe, każda z tych koszulek, jak widać tutaj, będzie miała różną cenę. Od te początkowe dla partnerów, dla osób, które stake'ują te tokeny, później od 0,06 Ethereum do aż 0,4 Ethereum, więc ta cena będzie się drastycznie dość zwiększać. I co najważniejsze dla nas, dla osób posiadających te tokeny Unicly, 15% ETH zebranego w tym sale'u będzie służyło do tego, żeby skupić i spalić tokeny Unique. Także to jest bardzo fajna informacja, że aż 15% z tego wszystkiego zostanie spalone, czyli oni wejdą na market, skupią te tokeny, zapewne nie naraz, bo to chyba nawet Krzysiek kiedyś tłumaczył, nie naraz, tylko spokojnie będą je skupować i później te tokeny zostaną spalone, wysłane, czyli na adres taki, do którego nikt dostępu nie ma. I kolejna sprawa to 15% ETH zebranych z tej sprzedaży będzie rozrzucone między holderów tego tokena. Czyli my jeszcze za to, że posiadamy te tokeny Unique, dostaniemy jeszcze dodatkową kasę za to, że te tokeny tutaj na swoim koncie trzymamy. Także też myślę, że bardzo fajna informacja dla wszystkich, którzy te tokeny Unique posiadają. Akcja zaczyna się za jeden dzień i 7 godzin w tym momencie. Także nice. Dobra.
Przejdźmy dalej. <clears throat> Jeżeli chodzi o Glassnode'a, przejrzyjmy sobie aktywność adresów na Bitcoinie. Widzimy, że znowu ta aktywność bardzo mocno wzrosła. Przeszło 1 300 000 aktywnych adresów <clears throat> na sieci Bitcoin. Poprzednią taką dużą aktywność mieliśmy na ostatnim szczycie, na ostatniej górce, że tak powiem, przy 60 około 4-3 tysiącach dolarów. Wcześniej też na poprzedniej górce bardzo duża aktywność portfeli i widać, że ludzie znowu się tutaj obudzili. Kolejny oczywiście wykres MVRV, MVRV Z-Score. No tutaj jesteśmy nisko, dalej niby Bitcoin nie jest doszacowany w swojej wartości i patrząc na to oczywiście, jak altcoiny rosną, no to można z tego założenia tak wychodzić. Oczywiście wczoraj sobie delikatnie rozmyślaliśmy i wy też daliście parę fajnych komentarzy pod filmem, za co serdecznie dziękuję. Czy jednak altcoiny nie zakończą tej bańki kryptowalutowej? W przeciwieństwie do tego, co się działo na przykład 4 lata temu, nie? Że to Bitcoin zakończył bańkę, później altcoiny chwilę nadgoniły, no ale jednak wszystko już zaczęło lecieć w dół. Nie wiem, może nagram o tym osobny materiał, zbiorę trochę więcej myśli i poukładam to jakoś i może osobny materiał na ten temat nagram. Kolejna sprawa, NUP, no to jesteśmy nisko tutaj na Bitcoinie 0,64, niecałe, więc tutaj nie mamy o co się martwić. Jeżeli patrzymy na aktywne adresy z balansem powyżej 1000 bitcoinów, no to nam tam wartość cały czas spada, już zeszliśmy poniżej 2200 takich tutaj adresów. Jeżeli chodzi o adresy posiadające powyżej 10 tysięcy bitcoinów, no to też tutaj lecimy w dół i mamy takich adresów teraz no około 85-7. Ethereum, tutaj też liczba adresów aktywnych wzrosła, już przebiliśmy ostatnią hossę, nawet widzicie, szczyt ostatniej hossy już został przebity, jeżeli chodzi o ilość tych aktywnych portfeli. Wtedy to było powyżej 700 tysięcy adresów, teraz to już było prawie 800 tysięcy aktywnych adresów, jeżeli chodzi o Ethereum. No i NUPL na Etherze, no jak widzimy, jest przegrzany, jest tutaj chciwość bardzo duża uruchomiona na rynku. Zobaczymy, dokąd nas to wszystkich zaprowadzi. Jest na razie, no widać tę chciwość, widać chciwość na rynku, ludzie zarabiają. Teraz jak to Ethereum pierdło te kilkaset dolarów, to była panika osób, które kupiły na górce, ale myślę, że nie ma co się jeszcze tym wszystkim przejmować. No i oczywiście zapraszam Was, ostatni dzień konkursu Sorare. Dzisiaj kończymy tak naprawdę konkurs. Jutro na live mam nadzieję, że ogarnę losowanko tutaj, albo jakoś przed live'em to losowanie ogarnę. Także jeżeli ktoś jeszcze nie wziął udziału w tym konkursie Sorare, no to oczywiście zapraszam, ostatni dzień Ledger Nano X do wygrania i karta unikatowa z tej, nie unikatowa, tylko rzadka z tej gry. Dobra, tyle dla Was dzisiaj przygotowałem. Jak macie jakieś pytania, widziałem, że czat szaleje, to oczywiście zapraszam. Czy będzie coś o Ankr? Nie będzie nic o Ankr, ponieważ tym tokenem się obecnie nie interesuję.
900 osób, oczywiście polecam zostawić łapkę w górę, bo tylko 139 łapek, także no słabiutko, zawsze może być lepiej, nie? <laughs> Dobra, Kamil, to Bitcoin zdąży się wybić w górę przy tych sitach? Twoje nowe niezobowiązujące obstawienia końca hossy termin. Znaczy jakby jeżeli chodzi o termin końca hossy, to dalej podtrzymuję tą jesień. Jesień, max, gdzieś to może do jakiegoś listopada się przeciągnie. Więc tutaj nie zmieniam swojego postanowienia w tym temacie. Jakby nadal trzymam tutaj swoje zdanie, że 100 tysięcy dolarów na Bitcoinie to może być szczyt. Możemy nie pójść do tych poziomów stock to flow rzędu 200-250 tysięcy dolarów, patrząc przynajmniej, jak rynek i gdzie kapitał na tym rynku na razie idzie, że on idzie jednak mocniej do altcoinów, no to po dominacji widzimy, niż do tego bitcoina, przynajmniej w tym momencie, nie? Ale to nie znaczy oczywiście, że bitcoin się jeszcze nie wybije. Dominacja na CoinGecko 42,4%, więc zapewne na TradingView mamy około 44 i jeszcze niżej niż wczoraj. <clears throat> Elon puścił tweeta, czy chcemy, żeby Tesla zaawansowała Doge? Już zerknijmy, co tam ten Elon zaś poświrował. Czy ja mam followowanych? Nie wiem, czy mam go followowanych, no ale oczywiście tak tego pana znajdziemy. 6 minut. Do you want Tesla to accept Doge? <laughs> No, I don't want to. <laughs> Ale jednak widzicie, jestem w mniejszości. 80% osób chce jednak, żeby Tesla akceptowała Doge'a. Ech, świr, ale jeżeli on wypuści faktycznie tą rakietę na Mars, nie na Marsa, na Księżyc, to ten Doge 1 dolar może być oczywiście akceptowalny. Zobaczmy, jak cena zareagowała na to. No i już jesteśmy na plus. Już po prostu pan Elon napisał jednego pościka i już tutaj świeczka do góry. No. Piękny rynek mamy, nieprawdaż? Zobacz sobie wykres Refinance, jak poleciał, ale nie interesuję się tym projektem, nie chcę na niego patrzeć. Czy adres ETH może zaczynać się od 32, czy musi być zawsze 0x? Nie widziałem, szczerze mówiąc, żeby adres zaczynał się od 32, więc raczej chyba to musi być 0x. Najlepiej przeczytaj sobie na Wikipedii, ale wydaje mi się, że musi być 0x. Co myślę o Matic? Że bardzo fajny projekt, trochę Matica posiadam, no i tyle, nie? <clears throat> Gdzie polecasz umieścić stablecoin? A więc powtórzę się powoli, bo wczoraj ktoś mi tam napisał, że nie wychwycił nazw tych projektów. A więc Vault Finance było wczoraj u mnie na filmie, Waves Exchange, Curve FI, Crypto.com, Celsius, co tam jeszcze ciekawego macie? mStable na przykład jest taka platforma też bardzo fajna, tylko tam płacicie opłaty transakcyjne w Ethereum, więc jest to drogie na ten moment. PancakeSwap, Bunny Finance, Bunny Swap, nie pamiętam, jak to się nazywało do końca. To macie takie platformy, gdzie możecie sobie te stablecoiny trzymać. Najbezpieczniej robić to na Celsiuszu i na Crypto.com, ponieważ no, są to i platformy licencjonowane, jakieś zabezpieczenie kapitału spore mają, więc Tam oczywiście procent będziecie mieli mniejszy, natomiast no, będziecie mieli większą pewność w dłuższej perspektywie czasu. Kamil perełki potrzebuje. Kurde, ja też bym potrzebował perełki, nie? Pewien użytkownik, nie wiem, może teraz jest nawet tutaj na czacie, napisał do mnie: Kamil, mam tyle pieniędzy, daj mi projekt, który zarobi mi 5-6-krotnie w ciągu 3 miesięcy. Jak ja bym taki projekt miał i o tym wiedział, to wziąłbym wszystkie swoje tokeny, które posiadam, sprzedał to do ETH, wsadził w ten projekt, poczekał 3 miesiące i wyciągnął 5 razy więcej, nie? No dlaczego by nie? Ale nie ma takich rzeczy, no takie cuda się nie zdarzają. Oczywiście można trafić, zainwestować w projekt na początku jego drogi i tyle, ale nie ma takich pewników, no więc nie pytajcie mnie się o złote grale. Czy znam projekt ShopX? To może być dobry zakup na dłuższy hold. Nie znam, szczerze mówiąc, tego projektu. Krystian, od kilku lat skupowałem różne projekty według mnie wartościowe i innowacyjne i nie powiem, zarobiłem, ale wystarczyło kupić Doge na jeden wał by wyszło, gdzie tu logika? No nie ma logiki, Krystian, no taki rynek jest w tym momencie i tej logiki nie ma. I tak jak mówię, no są osoby z podejściem takim jak ty, długoterminowym, fundamentalnym, tak jak Andrzej z dziennej dawki dyskomfortu, a są osoby, które a jolo, dowiedziałem się 3 tygodnie temu o kryptowalutach, kupiłem Shiba albo Dogecoina i zarobiłem tyle samo, co ty przez 3 lata. No i tyle, jakby trzeba się z tym rynkiem, trzeba się z czymś takim pogodzić, bo jeżeli się nie pogodzisz, no to będziesz po prostu chodził przybity, smutny i tak dalej, nie? Czy kupujesz coś teraz? W tym momencie nie kupuję nic, no tak jak widzicie, delikatnie zacząłem sprzedawać to Ethereum, tak jak Wam mówiłem, i obecnie nie kupuję żadnej kryptowaluty. Pytanie, kto sławny podepnie się pod Shibę teraz? No też ciekawe, natomiast jednak tutaj Elon ma decydujący głos, jak na ten moment. Skoro hossa się skończy, to w przyszłym roku wszystkie alty typu Polkadot czy Cardano będą do kupienia dużo taniej, tak? No tak, tak. Jeżeli oczywiście standardowa hossa się zakończy, przejdziemy w bessę, to za rok, półtora będziesz mógł kupić te waluty zdecydowanie taniej. ICP, projekt na CoinMarketCap, a na CoinGecko to jest, bo nie chce mi się otwierać, o, nie chce mi się otwierać CoinMarketCap, ICP, to jest to, Internet Computer, 404 dolary, supply, volume i to jest na jakim miejscu? Aha, nie wiadomo na jakim miejscu, bo nie wiadomo, ile jest circulation supply tutaj. No nie wiem, to jakaś świeżynka jest taka, to wyszło dopiero teraz w nocy, przynajmniej na CoinGecko, tak, zostało wrzucone 500 dolarów, dip na 272 i teraz znowu do góry. Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, co to jest. Wycena dość duża, patrząc na ilość tych tokenów, max supply. Natomiast nie wiadomo, ile jest teraz w obiegu, nie? Ale nie wiem, co to jest za projekt. A to nie jest Dfinity, bo to logo wygląda jak Dfinity trochę, nie? Dfinity. Nie, nie wiem, dobra, nieważne.
Tydzień temu kupiłem <clears throat> Pussy Finance, bo Łysy z Brazil promował, zrobiłem prawie 1000% w tydzień. To jakiś obłęd. No to jest obłęd, to jest zdecydowanie obłęd, nie? <clears throat> Co myślę o nadchodzącym Pulse Chainie? No śledzę xgrosza w tym temacie, śledzę xgrosza, więc jak chcecie się coś więcej dowiedzieć, to do niego, bo on tam to opisuje, tłumaczy, więc nie chce mi się za bardzo samemu na to poświęcać w tym momencie czasu, więc śledzę jego i patrzę, co tam się dzieje po prostu. Tak, to Dfinity. No to dobrze mi się wydawało, logo właśnie kojarzyłem, że to jest Dfinity. No widziałem, że projekt wchodzi w ogóle na wszystkie duże giełdy i jakby no wsparcie ma i finansowe, i zaplecze ludzkie, więc jak najbardziej okej. Tak fundamentalnie projekt na pewno dobrze, nie? BNB Diamond ma szansę trochę wyskoczyć, co? Idzie ładnie, wczoraj ruszyło, był hype na Diamond, będzie i na to. No nie wiadomo, no jak chcesz spekulacyjnie kupić, to kup. No nikomu nic tutaj mówić nie będę, czy ma coś kupić, czy nie ma nic kupić, więc wasza sprawa. Pokażesz, jak dobrze zapłacić peer-to-peer na Binance, proszę? Peer-to-peer nie wiem, kartą kredytową kupowałem i jest o tym u mnie film na kanale, więc no nie pokażę Ci. Czy warto kupować Dogecoiny, bo widzę, że każdy kupuje po kilka, nawet kilkaset tysięcy. Mateusz, ja Ci tego nie powiem, czy warto, czy nie warto. Elon Musk Ci o tym powie, czy chcesz, żeby Tesla akceptowała Dogecoiny. No, <laughs> zrobisz, co będziesz chciał. Czy da się połączyć Trust Wallet do Vault? Nie wiem. Spróbuj nacisnąć tam Wallet Connect. Zamiast MetaMaska to Wallet Connect i spróbuj tak to połączyć. Dfinity już na szóstym miejscu. No, jeżeli chodzi o CoinMarketCap, to może tak jest. No, zerknijmy CoinMarketCap. Dobra, odpalę to, chociaż siódme miejsce. Aha, wskoczyło w pierwszy dzień. Wskoczyło w pierwszy dzień i w tym momencie jest na siódmym miejscu na CoinMarketCap z kapitalizacją rzędu 50 miliardów dolarów w pierwszy dzień. No fajnie. Fajnie, fajnie. <laughs> Ech. Czy na koniec hossy warto wyjść ze wszystkich altów z małym capem? No zdecydowanie, zdecydowanie. Jeżeli chodzi o małe capy, no to wychodzić i wejść w duże projekty typu, no tak jak mówię, Ethereum i Binance i Bitcoin. I trochę ich sobie zostawić na wypadek, gdyby ta hossa miała się przerodzić w coś większego. No i tyle, nie? Tak, to jest to, co gościu chce zrobić kopię wszystkich tokenów i przenieść to do swojej sieci i my mamy te tokeny też dostać po prostu za to w tym Pulse Chainie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Kolega ma 750 sztuk Dfinity. No, gratuluję.
Dobra, cóż tam, co myślę o CRO? Idzie bokiem jak BTC. No idzie bokiem, Piotrze, jak ETC, znaczy jak BTC, no nic ci więcej o tym nie powiem. No, współprace są, reklamują się, kasy na to dużo wydają, a rynek na razie tego zaakceptować nie chce. Ludzie wolą kupować Shibę i Dogecoina, na tym zbijać miliony, niż tutaj pieniądze inwestować w takie projekty fundamentalne. Dobra, tyle na dziś. Nie ma co przedłużać, 30 minut minęło jak jeden dzień. Dzięki bardzo wszystkim za obecność na dzisiejszym live'ie. Łapkę w górę zostawcie, na Twittera wbijajcie. No i widzimy się w jutrzejszym materiale porannym na poranku z kryptowalutami. Cześć!